Szanowni Państwo, witam na pierwszym z serii dwóch wykładów przygotowanych przez Wielkopolskie Muzeum Niepodległości w ramach dziewiątych Dni Twierdzy Poznań. Na pierwszym z nich skupimy się na mało znanym temacie, jakim są wypadki i ofiary śmiertelne wśród pracowników Centralnych Warsztatów Amunicyjnych. Temat dotyczy głównie lat dwudziestych dwudziestego wieku. Bardzo mało znane wydarzenia, tak naprawdę w ogóle nieznane, gdyż niektórzy mieszkańcy Poznania może kojarzą wypadek z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, ale ten z dwudziestego pierwszego bądź z dwudziestego dziewiątego i nieco inny, gdyż na Górczynie w tysiąc dziewięćset piętnastym roku też doszło do potężnej eksplozji. Więc mam nadzieję, że to, co udało się przygotować, będzie dla Państwa ciekawe i też pokażę, że twierdza i garnizon Poznań to nie tylko budynki forteczne, koszarowe, magazynowe, ale też właśnie ludzie, gdyż fortyfikacje są budowane dla ludzi, by móc je wykorzystać przeciwko ludziom, więc ten aspekt ludzki jest jak najbardziej tutaj wskazany. Mam nadzieję, że temat Państwa zainteresuje. Może uda się dotrzeć do członków rodzin, e, ofiar tych e, wypadków i odtworzyć ich historię. Zapraszam do wysłuchania naszej opowieści. Pierwszym z dwóch wystąpień, które przygotowaliśmy na dni, tegoroczne Dni Twierdzy Poznań, będzie temat śmiertelne wypadki wśród pracowników Centralnych Warsztatów Amunicyjnych w Poznaniu. Skupimy się na terenie na zachód od Fortu Czwartego, dzielnica Poznania, dzisiaj Główno. Mówimy dokładnie o terenie <clears throat> na zachodniej części ulicy Bałtyckiej, blisko skrzyżowania z Mostem Lecha, ulicą Nowe Zawady. Tam, gdzie dzisiaj znajdują się firmy zajmujące się produkcją betonu, mieściły się właśnie centralne warsztaty amunicyjne. To właśnie tam miało dojść do trzech wypadków, do trzech potężnych eksplozji, w których zginęło dziesięć osób. Cały ten rejon tak naprawdę od momentu, kiedy istniała twierdza, czy od momentu, kiedy zaczęto likwidować fortyfikacje w Poznaniu po wojnie, miał charakter stricte wojskowy. Czy to strzelnica tak zwana Małpi Gaj, czy Fort Czwarty, czy poligon, plac ćwiczeń, strzelań artyleryjskich na północny wschód od Fortu Czwartego, dwa obozy barakowe na Główno, jeden na północ od dworca, drugi na południe, czy też właśnie centralne warsztaty amunicyjne, czy też magazyny, które Niemcy wybudowali w czasie drugiej wojny światowej przy Forcie Czwartym. No to wszystko nadawało bardzo taki militarystyczny charakter tej małej dzielnicy miasta Poznania. Dzisiaj tak naprawdę zdominowanej przez nowe budownictwo bądź przez wielkopowierzchniowe magazyny.
Zapominamy dzisiaj o tym, że to właśnie kiedyś tam rządziło wojsko i z racji tego, że wojsko tam prowadziło swoją działalność, no jak wiadomo, obchodzenie się z amunicją no, czasami kończy się rannymi bądź ofiarami. W tym przypadku będziemy mówić prawie o, no, o dziesięciu ofiarach śmiertelnych prowadzonej tam działalności. Głównie te ofiary były e, skutkiem tego, że źle obchodzono się z materiałami wybuchowymi. Niestety, czy to iskra, czy to upuszczony pocisk powodował, że niestety ktoś ginął. Analogicznym wydarzeniem do sytuacji, którą będę zaraz prezentował, jest sierpień piętnastego roku. Dworzec Łazarski, gdzie w wyniku ładowanych do wagonów bomb lotniczych, tak podała ówczesna prasa, miało zginąć piętnastu żołnierzy, jeden cywil, kilkanaście osób miało zostać rannych. Dlaczego w ogóle bomby wybuchły, tego nie wiemy, no przecież bomb uzbrojonych się nie trzyma, a bomba nieuzbrojona no raczej nie ma powodu, żeby wybuchnąć, no chyba że została napełniona źle materiałem wybuchowym, może doszło do, no musiało dojść do czegoś, co spowodowało, że te bomby wybuchły. Mało prawdopodobne, żeby w Poznaniu przechowywano w magazynach czy na, w rejonach kolejowych, węzłów kolejowych uzbrojoną amunicję, czy to artyleryjską, czy lotniczą, która mogła wybuchnąć. W tym wypadku wybuchła. dziesięć ofiar miano pochować na cmentarzu garnizonowym, czyli na cmentarzu otaczającym Fort Winiary. dwudziestego siódmego sierpnia piętnastego roku miał nastąpić pogrzeb. Pięć, kolejnych pięć ofiar, ich ciała zostały wydane rodzinom, żeby pochować je w rodzinnych miejscowościach. Naprawdę wiemy tyle o tym wypadku. Ono miało miejsce właśnie na terenie dzisiejszego dworca Poznań-Górczyn, między fortem ósmym a dziewiątym, właśnie na obiekcie numer dziewięć i na kolejnym na południe, czyli dziele pośrednim dziewięć A. W czasie pierwszej wojny światowej miały być ulokowane magazyny <clears throat> amunicji. To dzieło pośrednie dziewięć A i dziewięć miało być połączone linią wąskotorową. Te dwie linie łączyły się w jedną główną, idącą właśnie do stacji Poznań-Łazarz, więc y, raczej amunicja, która tam wybuchła, była właśnie, y, miała coś związanego właśnie z tymi dwoma fortami. Być może tam była magazynowana, być może tam była nawet wytwarzana, a być może tam miała być magazynowana, więc <clears throat> cały ten rejon też, taka dość nieznana ta historia o tym, że pełniła funkcję magazynową właśnie w okresie Wielkiej Wojny Światowej. Ale przejdźmy do tych głównych zdarzeń, które nas interesują, czy właśnie wypadki w centralnych warsztatach amunicyjnych w Poznaniu. Tak jak wcześniej powiedziałem, one mieściły się bardzo blisko rzeki Warty, stąd jeden z epizodów będzie miał właśnie znaczenie dla położenia, gdyż uratował tak naprawdę te centralne warsztaty amunicyjne przed kompletnym spaleniem, przed wyleceniem w powietrze. Ale najpierw skupmy się na wydarzeniach z trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, godzina około dziesiątej, między dziewiątą czterdzieści pięć a dziesiątą. trzynastego czerwca w poniedziałek <clears throat> miało dojść do, czy doszło do e, eksplozji. To był poniedziałek, więc może pewne rozprężenie wśród załogi, może e, Pewne jeszcze niedobudzenie się, wczesna godzina, nieuwaga mogły doprowadzić do tego, że no, doszło do tego, czego doszło, czyli do śmierci czterech, czwórki pracowników, a przyczyną ich śmierci miała być nieostrożne obchodzenie się z rozbrajaną amunicją. W artykułach jest mowa o minie. Pewnie jakiś większy pocisk artyleryjski, musi chodzić może jakaś... No nie wiemy dokładnie co, no wiemy, że to coś doprowadziło do ich śmierci, ta rozbrajana amunicja i tak naprawdę no, jest to pierwszy udokumentowany wypadek właśnie w Centralnych Warsztatach Amunicyjnych. Co ciekawe, na cztery nazwiska Chmielewski, Dolata, Nowak i Przybył. Nazwisko Przybył pojawi się jeszcze cztery lata później. Józef Przybył, który zginął właśnie w dwudziestym pierwszym roku. Jego żona została w dwudziestym pierwszym roku wdową. Cztery lata potem jego żona również ginie w wypadku, o czym zaraz będzie mowa. I tak naprawdę wiemy tyle. Rozbrajana amunicja miała wybuchnąć, cztery ofiary śmiertelne. Eee, zmarli pochodzili z Zegrza, dwóch z Winiar, jeden z Główny, z Głównej. Eee, pracownicy w ogóle w przemyśle zbrojeniowym okresu międzywojennego pochodzili głównie z, nazwijmy to, rodzin, znaczy rodzin, rodzinnych stron danego okręgu korpusu armii, czyli zatrudniano osoby, które w okolicy, w danej miejscowości, w danym mieście nie miały pracy. Pamiętajmy, że Druga Rzeczpospolita to nie do końca jest kraina szklanych domów i, i miodem i mlekiem płynąca, ale jednak ta bieda, problemy lokalowe były duże, więc każdy sposób do godziwego zarobku, a praca, nazwijmy to dla instytucji rządowych, no zawsze była pewnym zarobkiem w tych niepewnych czasach po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej, więc <clears throat> da, każde źródło pieniędzy było uważane za cenne. Ale niestety praca z materiałami wybuchowymi to nie jest tak jak dzisiaj, że mamy mnóstwo przepisów, mnóstwo jakichś instrukcji B H P. Wcześniej też takie istniały, ale być może przykładano mniejszą wagę do tego, stąd też no, ofiary śmiertelne. I właśnie te cztery osoby, które zginęły trzynastego czerwca około godziny dziesiątej, ich pogrzeb odbył się szesnastego. Trzy dni później o godzinie szesnastej pogrzeb ruszył z kostnicy Szpitala Miejskiego przy dzisiejszej ulicy Szkolnej, blisko Starego Rynku. Budynek istnieje do dzisiaj tego szpitala, chociaż już nie pełni funkcji szpitalnej, tam ma powstać ośrodek dla seniorów, więc to jest jeden z takich, jeden w ogóle z pierwszych udokumentowanych e, wypadków e, nieostrożnego obchodzenia się z amunicją i e, śmiertelnych ofiar wśród cywilnych pracowników właśnie zakładów zbrojeniowych w Poznaniu.
Co jest ważne, dwa, dni, dwa lata później, w październiku, w gazetach poznańskich pojawia się informacja, że dowództwo Okręgu Korpusu numer siedem nie może podać do publicznej wiadomości żadnych szczegółów, zapewnia jednak, że odpowiednie czynniki wojskowe są na wysokości swego zadania, że miastu nie grozi żadne niebezpieczeństwo. O jakie niebezpieczeństwo może chodzić? Proszę Państwa, w październiku dwudziestego trzeciego roku zdarzył się kolejny wypadek, ale nie w Poznaniu, a w Warszawie, czyli wypadek. No, akt sabotażu. Wysadzono magazyn amunicji w Cytadeli Warszawskiej. Mało kto wie, że mogło dojść, gdyby więcej amunicji magazynowano w Cytadeli, mogłoby dojść nawet do uszkodzenia Zamku Królewskiego, a tak uszkodzono część Cytadeli warszawskiej, wylatywały szyby w całym Żoliborzu, uszkodzono mosty w okolicach Cytadeli, jak i też wstrzymano ruch kolejowy. No ogólnie Warszawa przeżyła potężną eksplozję, stąd też właśnie dla uspokojenia mieszkańców Poznania, tutaj mówimy o magazynach amunicji Cytadeli Warszawskiej, ale czyli dość no, mocno zabudowany teren też dookoła, to jest na południe od Cytadeli mamy już Starówkę i Plac Zamkowy w Warszawie. Tu w Poznaniu, tak jak wcześniej pokazywałem na planach, mamy głównie lasy, jakieś mniejsze zabudowania, rzekę i to zabudowania są mniej rozbudowane niż dzisiaj. Stąd też obawiano się, jednak się obawiano, czy na przykład mieszkańcy Główna no, nie ucierpią na tej potężnej eksplozji. Tak jak informowano, nie ma takiego, nie ma takiej możliwości. Po dwóch latach, prawie po dwóch latach e, później okazało się, że jednak istnieje taka możliwość, żeby całe Główno zniknęło z powierzchni ziemi i z map, gdyż około godziny dwunastej trzydzieści czwartego września dwudziestego piątego roku doszło do tej najbardziej znanej i najsilniejszej eksplozji e, w zakładach amunicyjnych. Otóż w piątek czwartego września około godziny po dwunastej, po godzinie dwunastej doszło do tego może nie słynnego, ale jedynego dotychczas znanego właśnie wypadku, w którym zginąć miało pięć osób. Brygadzista czy kierownik zmiany Wawrzyn Olejniczak, no i cztery panie, które pracowały tam właśnie przy rozbrajaniu amunicji. Przyczyną wypadku, potężnej eksplozji miał być brak zachowania odpowiednich środków bezpieczeństwa przy transporcie materiału wybuchowego. Chodziło o prostą rzecz, po prostu ładunek miotający, który wysypywano z łusek i przysypywano do metalowych skrzyń, powinien być przeniesiony, a nie przeciągnięty po podłodze, gdyż w momencie przeciągania powstawały iskry i te iskry mogły wpaść do tej skrzynki i dokonać wybuchu i tak się faktycznie stało. Cały barak stanął, wyleciał w powietrze i stanął w ogniu. E, trzy osoby zginęły w chwili wybuchu. E, Olejniczak, Janka i Majchrzak.
Kolejna, czwarta miała jeszcze żyć w trakcie akcji gaśniczej, czyli pierwszych chwil po wybuchu, gdyż bardzo szybko podjęto tą akcję ratunkową, jednak niestety poparzenia były duże. Piąta ofiara, zanim stała się ofiarą śmiertelną, udało się ją przewieźć do szpitala i uzyskać od niej pewne informacje o tym, co się stało, jednak medycyna wtedy nie do końca radziła sobie rady z tak dużymi poparzeniami. Po kilku godzinach e, przybyło e, piątej osoby, e, przybyła piąta osoba śmiertelna, jednak to właśnie z jej relacji wiemy, jak doszło do wypadku właśnie z racji tego, że nie przenoszono tej skrzyni, tylko ją przeciągnięto, to doszło do powstania iskry i po prostu ta iskra tak na beczkę prochu doprowadziła do eksplozji. Nieznana jest ilość materiału wojskowego, który uległ spaleniu, zniszczeniu. Na pewno uległ zniszczeniu barak, w którym doszło do wypadku, doszło też do pożaru. Wiemy, że zapaliły się dachy pobliskich kolejnych baraków, jednak je szybko gaszono. I właśnie wyposażenie strażaków, tutaj temat strażaków. Właśnie strażacy, którzy zostali wysłani do akcji ratunkowej, pochodzili właśnie z rejonu tych, czy nazwijmy to straży zakładowej, straży, która była ulokowana w właśnie tych wschodnich dzielnicach miasta Poznania, bo ona najszybciej mogła dotrzeć, jak i też strażacy z ulicy Grunwaldzkiej, tam gdzie mamy dzisiaj szpital wojskowy, tam znajduje się Komenda Straży Pożarnej, właśnie stamtąd ówcześni strażacy też ruszyli, to jest dobre kilka kilometrów i kilkadziesiąt minut, żeby tam dotrzeć i ruszyć z pomocą, ale co jest najważniejsze, właśnie ta szybka akcja doprowadziła do tego, że dostarczono sprzęt, który umożliwiał pobieranie wody z rzeki, gdyż ogień bardzo szybko się rozprzestrzeniał po terenie i dzięki temu, że wodę czerpano z rzeki, a nie ze studni, które mało prawdopodobne, żeby mogły sobie zapewnić wodę, żeby sprzęt, pompy mogły zapewnić wodę do gaszenia takiego terenu, więc woda z rzeki, można powiedzieć, w nieskończonej ilości umożliwiała właśnie gaszenie tego pożaru. Co ciekawe, pożar gaszono na leżąco, gdyż pamiętajmy, są zakłady amunicyjne, wszędzie jest amunicja, amunicja pod wpływem ognia zaczyna działać, jakby wylatywała z, z luf karabinów, czyli strażacy bali się o swoje życie, gdyż mogli zostać postrzeleni. Wiem, mamy z zachowanych relacji, że postrzelano węże, buty były uszkodzone, gdyż też zdarzało się, że gdzieś kula zahaczyła, przestrzeliła but czy spodnie, więc musiano to gasić na leżąco, czyli mało komfortowe warunki pracy, no ale chodzi o to, żeby uratować zakład przed pożarem, a nie jeszcze stać się kolejną ofiarą. Na szczęście żaden ze strażaków nie ucierpiał, no ale też rachunek wystawiono wojsku za, za te straty, gdyż no, nie można było sobie pozwolić, żeby strażacy zostali bez wyposażenia. Miała powstać specjalna komisja, która miała oszacować, dlaczego w ogóle doszło do tego wypadku, jak jemu zapobiec i tak naprawdę jak też zapobiegać i w ogóle gasić tego typu sytuacje, gdyż no, Ba- wysadzenie tak dużego baraku, on miał kilkadziesiąt metrów długości, wypełniony amunicją po brzegi, więc no, <clears throat> nie daj Boże rozprzestrzeniłby się na cały zakład, a wszystko w rejonie Główna byłoby spopielone i zrównane z ziemią. Na szczęście do tego nie doszło. Jak to mogło wyglądać? No powiedzmy tak, no, potężna eksplozja, od razu ogień, fala uderzeniowa, pamiętajmy też yy, spalane ładunki wybuchowe dają toksyczne gazy, więc nawet jeśli ktoś nie został ranny czy poparzony, to jednak wdychanie tych wyziewów czy gazów no, też jest niebezpieczne, więc no, bardzo trudna sytuacja. Stąd też no, starano się zapobiegać jej powtórzeniu. No niestety, co zaraz też zaprezentuję, no nie udało się zapobiec kolejnej, kolejnemu przykremu zdarzeniu, ale zanim do tego doszło, to jeszcze pozostańmy sobie na Głównej. No i właśnie, tak jak widzimy na tym, na tej klepsydrze nazwisko Stanisława Przybył. Była to żona pana Przybyła, który zginął w tym samym, znaczy w podobnym wypadku, ale cztery lata wcześniej, więc jakby ta sama tragedia powtórzona po czterech latach. To było nieszczęście dla całej dzielnicy i tak naprawdę ta komisja, która stworzona, miała właśnie zastanowić się, czy te zakłady w ogóle są bezpieczne, czy nie należy podjąć jakichś środków zabezpieczających dla tych pracowników, gdyż no, wykonywali najgorszą pracę bez większych zabezpieczeń. Pogrzeb miał się odbyć ósmego września o godzinie szesnastej na poznańskiej Cytadeli na cmentarzu garnizonowym. Miał ruszyć z kaplicy szpitala wojskowego przy... To jest dzisiejsza ulica Libelta Kościuszki, gdzie mieści się dowództwo drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego. Tam właśnie mieścił się szpital i kostnica, czyli samo centrum miasta, ulicą Jana trzeciego Sobieskiego, ówczesną Jana trzeciego Sobieskiego, Cieszewskiego, Libelta, Ceglaną, mieli dotrzeć na Cytadelę, tam jesteś pochowani. Ale co ciekawe, sam pogrzeb ofiar też okrył się skandalem, gdyż żałobnicy zostali okradzeni przez kieszonkowców i złodziei. Zniknęło kilka torebek i portfeli w czasie uroczystości, o czym taka mało czytelna, ale jednak notatka udało się, prasowa udało się ją odnaleźć. I przypomnę, że nawet tak duża tragedia dla mieszkańców mogła być jeszcze powodem dla złodziei. Kolejna i trzecia eksplozja miała miejsce dwunastego lipca dwudziestego dziewiątego roku. W piątek. To jest taka ciekawostka w ogóle, jak pracowano, w jakich godzinach i w jakie dni. Otóż pracowano od siódmej do piętnastej trzydzieści. Podział był na mężczyzn i kobiet, one miały inne zadania, godziny pracy identyczne.
Eee, mogli też pracować młodociani, o czym wiemy na przykład z okresu pierwszej wojny światowej, że te warsztaty, które istniały w tamtym miejscu, ale pod inną nazwą, nieco z-, inaczej one wyglądały, miały inną zabudowę. Eee, w okresie Wielkiej Wojny właśnie wtedy pracowali młodociani. Eee, przerwa dla wszystkich była między jedenastą trzydzieści a dwunastą. Ciekawe, pracowano też w soboty od siódmej do trzynastej, ale wtedy już bez przerwy odpoczynkowej, więc te wypadki w poniedziałek i w piątek no, mogły być takim, no, przy-, mogły mieć taką przyczynę, że akurat na początek tygodnia, albo właśnie już te ostatnie dni ludzie byli bardziej rozprężeni bądź bardziej rozkojarzeni, właśnie ta nieuwaga doprowadzała trzy razy do ofiar śmiertelnych. I właśnie tutaj ten ostatni wypadek z dwudziestego dziewiątego roku, ofiara Jan Błotny, nieostrożne obchodzenie się z amunicją, upuszczenie i detonacja, czyli prawdopodobnie znowu mówię o podobnym przypadku jak w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, kiedy to upuszczony bomb, upuszczona bomba czy pocisk, mało prawdopodobne, że z zapalnikiem, ale może jednak tak było, że amunicja jakimś cudem posiadała zapalniki. W momencie upuszczenia na dworze, wiemy, że ten wypadek miał się zdarzyć na dworze, doprowadziła do, no, do eksplozji, do śmierci na, miejsc-, na miejscu pana Jana Błotnego. E, straty w zabudowie nie było, gdyż, no, jak tak powiedziałem, eksplozja nastąpiła na dworze. E, no i powołać miano znowu specjalną komisję. Jakie były efekty jej działania, tego nie wiemy, no ale pewnie to jak zawsze, czyli próba znalezienia przyczyn, odtworzenia całego wypadku, jak i też wyciągnięcia wniosków. E, czy wnioski wyciągnięto prawidłowe? Być może tak, gdyż do dwudziestego, od dwudziestego dziewiątego roku do trzydziestego dziewiątego roku przynajmniej mi osobiście nie udało się odnaleźć kolejnych przykrych zdarzeń, więc ten dwudziesty pierwszy, dwudziesty piąty i dwudziesty dziewiąty to są te trzy najpoważniejsze i jedyne właśnie przypadki, e, śmiertelnych ofiar, te dziesięć osób, e, właśnie w zakładach, e, amunicyjnych. No i podsumowując, no, e, cywilni pracownicy no, są jakby podstawą w ogóle istnienia armii ówcześnie w Wojsku Polskim, jak i dzisiaj. Ponoszą też pewne ofiary. E, wypadki, tak jak ówcześnie, zdarzają się dzisiaj przy nieostrożnym obchodzeniu się z amunicją, gdyż pamiętajmy, że no zawsze może się zdarzyć, że jakimś cudem coś, co ma nie wybuchnąć, wybuchnie nam w rękach. To może być raz na milion, ale akurat ten milion wypadnie akurat tak jak w dwudziestym pierwszym, dwudziestym piątym, dwudziestym dziewiątym roku. Eee, I dojdzie do nieszczęśliwego wypadku. No te dziesięć e, nazwisk jest naprawdę też zapomnianymi ofiarami e, okresu międzywojennego, gdyż o innych sytuacjach, zdarzeniach no dość pamiętamy. Tutaj między innymi dla miejscowych, e, dla miejscowych, dla mieszkańców właśnie e, Główna, mm, czy Głównej, e, są tak naprawdę symbolem, trochę zapomnianym, ale właśnie symbolem tego, że Ta mała, nawet można powiedzieć poddzielnica, ta mała, mały rejon miasta Poznania miał jakieś wielkie znaczenie dla całych sił zbrojnych, że były to jedne z największych zakładów amunicyjnych, czy w ogóle zakładów zbrojeniowych w Polsce do momentu tak naprawdę budowy Centralnego Okręgu Przemysłowego, więc dostarczana tutaj amunicja artyleryjska czy przetwarzana no, była ważna dla przemysłu, już albo odzyskiwano amunicję, albo produkowano nowe typy e, amunicji, stąd też miała duże znaczenie dla działalności polskiej armii i no, myślę, że to wystąpienie też przywraca te nazwiska w ogólnej świadomości. Może dzięki temu uda się dotrzeć do ich rodzin i przywrócić im może nawet w formie jakiejś tablicy pamiątkowej miejsce, gdzie będzie się pamiętało właśnie o tych cywilnych ofiarach Centralnych Warsztatów Amunicyjnych w Poznaniu. To tyle. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym wystąpieniu.